Zorganizowaliśmy zawody dla najmłodszych adeptów podnoszenia ciężarów. Udział biorą zawodnicy z Dolnego Śląska, ale i również jeden zawodnik przyjechał z Opola razem z trenerem Szewczykiem i medalistą olimpijskim z Barcelony Krzysztofem Siemionem. No, widać tutaj sporo zawodników, zwłaszcza z Wierzbna, ale i u nas w sekcji są zawodnicy, którzy mają potencjał i którzy mogą w przyszłości osiągać znaczące wyniki w tym sporcie. Wszyscy uczestnicy otrzymują nagrody rzeczowe, tak zwane paczki. No, jeżeli chodzi o święta Wielkanocne, to taki zajączek, ale są i nagrody dla najlepszego zawodnika i dla najlepszej zawodniczki. Chcę powiedzieć, że dla najlepszej zawodniczki ufundowała nagrodę pani radna powiatu Anna Sobolak, a dla najlepszego zawodnika wójt gminy Czernica Włodzimierz Chlebosz. My prowadzimy zajęcia na pięknej hali oddanej w zeszłym roku, hali wielofunkcyjnej sportów walki i podnoszenia ciężarów przy ulicy Racławickiej. Zapraszamy codziennie od godziny 15 do godziny 18:30. Można przyprowadzić dziecko i my się nim zajmiemy. Podnoszenie ciężarów rozwija wszystkie partie mięśniowe. Wbrew pozorom jest bardzo mało urazowy. No, chcę dodać, że na odbywających się Mistrzostwach Świata w Durrës w Albanii dwie Kanadyjki startowały, niespełna 13-letnie dziewczynki. Jedna z nich zdobyła tytuł Mistrza Świata, a druga była trzecia. Więc one musiały zaczynać w wieku już właśnie tak jak Daniel, przynajmniej 8 lat, żeby osiągnąć taki poziom, żeby zdobyć medal na Mistrzostwach Świata.